Kiedy wymarły dinozaury, najbardziej ikoniczne zwierzęta w dziejach naszej planety, rządy na trzeciej skale krążącej wokół Słońca przejęły ssaki. Przejęliśmy m.in. my. Ale czy wiedzieliście o tym, że zanim ssaki objęły w panowanie Ziemię, to ciągle przez pewien krótki czas po wyginięciu nieptasich dinozaurów rządziły naszą planetą wielkie gady, ale takie zupełnie inne od dinozaurów, bardziej zbliżone do tych gadów, które żyją z nami dzisiaj? Jeżeli jesteście ciekawi, jakie to były gady i który z nich był tym największym, to zapraszam na dzisiejszy odcinek. Ja się nazywam Daniel Tyborowski, a to jest kanał o historii naturalnej. W kopalni węgla położonej na terenie Kolumbii w Ameryce Południowej odnaleziono swego czasu duży kręg. Nie byle jednak jaki kręg. Wyglądał on jak kręgi dzisiejszych dużych węży, był nieco zbliżony do kręgów, które występują u pytonów czy na przykład u żyjącej w Ameryce Południowej anakondy. Był jednak znacznie większy niż kręgi tych dziś żyjących gadów. O ile kręg grzbietowy anakondy może mieć powiedzmy 4-5 cm szerokości, to już będzie naprawdę taki bardzo duży kręg, to kręgi znalezione właśnie na terenie Kolumbii miały kilkanaście centymetrów średnicy, co znamionowało prawdziwego olbrzyma, jakiegoś wielkiego superwęża. Był to wąż, również dusiciel z rodzaju titanoboa. Największy wąż, jaki żył w dziejach naszej planety. Skamieniałości titanoboa odkryto w skałach datowanych na około 60 milionów lat. Era dinozaurów zakończyła się mniej więcej 66 milionów lat temu, więc jak widzimy, wielki wąż istniał zaledwie mgnienie geologicznych powiek po tym, jak olbrzymia zagłada spotkała nieptasie dinozaury. 60 milionów lat temu, w epoce zwanej Paleocenem, Ameryka Południowa była tropikalnym rajem porośniętym przez bujny las deszczowy, poprzecinany systemem rzek, jezior i mniejszych bądź większych zbiorników wodnych, w których żyła cała menażeria różnych dziwnych stworzeń. Niektóre były bardziej zbliżone do tych, które dziś zamieszkują kontynent południowoamerykański, Inne zaś wykazywały jakieś cechy zbliżone do form współczesnych, ale różniły się na przykład rozmiarami. I tak w ekosystemie paleoceńskim Ameryki Południowej można było spotkać olbrzymie, mające po 4, 5, 6 metrów długości krokodyle oraz osiągające 2 metry średnicy żółwie, potężne żółwie wielkości w zasadzie stołu bilardowego. Był to zatem idealny bufet dla wielkich superdrapieżników, którymi zostały właśnie węże, które zresztą dzisiaj również kojarzymy z bardzo groźnymi drapieżnikami, szczególnie jeżeli będziemy rozmawiali o wężach wodnych, do których zaliczają się wspomniane pytony oraz żyjąca w Ameryce Południowej anakonda, która również olbrzymim wężem jest. Żyjący 60 milionów lat temu superwąż Titanoboa mógł osiągać nawet 15 metrów długości, co czyni go rzeczywiście największym wężem, jaki w ogóle żył w dziejach naszej planety. Naukowcy szacują, że mógł osiągać 70 centymetrów średnicy, ale prawdopodobnie w najgrubszym, czyli najszerszym miejscu mógł mieć nawet metr średnicy, więc był w stanie pożerać, połykać po prostu naprawdę duże ofiary. Dla titanoboa połknięcie dwumetrowej ryby dwudysznej albo wielkiego żółwia o szerokości stołu bilardowego, czy też prakrokodyla długości, dajmy na to 4-5 metrów, było łatwizną. Prawdopodobnie ten wielki superwąż nie miał większego problemu z połykaniem naprawdę dużych ofiar. Zatem 15 metrów długości, prawdopodobnie ponad tona masy, to naprawdę był zawodnik wagi ciężkiej, prawdziwy superdrapieżnik. Wiemy już, na co polował, ale jak doszło do tego, że w ogóle w stosunkowo niedługim czasie geologicznym po wymarciu dinozaurów, a zatem po w zasadzie globalnej apokalipsie, jaka zakończyła mezozoiczny świat, ewolucja doprowadziła do powstania olbrzymich drapieżnych węży. Przyczyn tego zjawiska należy doszukiwać się w warunkach środowiskowych i klimatycznych, jakie panowały na paleoceńskiej ziemi, szczególnie w rejonie dzisiejszej Ameryki Południowej. 60 milionów lat temu Ziemia była ciągle cieplarnianym rajem. W zasadzie nie przypominała, jeżeli idzie o warunki klimatyczne dzisiejszego świata. Na biegunach ciągle nie było czap lodowych, więc tropikalne lasy mogły się rozciągać wszędzie, na wszystkich kontynentach, w zasadzie od bieguna do bieguna. W okolicach równikowych, tam gdzie występował titanoboa i jego równie duże ofiary, warunki były naprawdę rajskie. To był Duszny, tropikalny, gorący świat, wielka taka tropikalna dżungla. A razem ze wzrostem temperatury również energia, różne zasoby energetyczne zwierząt, ale i roślin idą na wzrost. Szczególnie tyczy się to owadów, płazów i gadów, dlatego na przykład w okresie karbońskim 300 milionów lat temu, kiedy również wielkie puszcze funkcjonowały na Ziemi, wtedy przykładowo owady i płazy mogły osiągać olbrzymie rozmiary, a właśnie w tropikalnych dżunglach Paleocenu 60 milionów lat temu pojawiły się liczne olbrzymie gady, takie jak żółwie, krokodyle i właśnie węże titanoboa. Titanoboa, tak jak i dzisiejsza anakonda, której zresztą był bliskim krewniakiem, była dusicielem. Dusiciele to węże, które oczywiście nie posiadają jadu, chwytają swoje ofiary, zaciskają się wokół nich, po prostu tworzą takie pętle ze swojego ciała wokół ofiary, no i powoli połykają swoją ofiarę, w zasadzie nasuwając swoje ciało na ciało upolowanej ofiary. Oczywiście ofiara wcześniej jest odpowiednio przygotowana, że się tak wyrażę, do tego, aby zostać pożarta przez wielkiego węża. Wąż po prostu ją miażdży, dusi splotami swojego ciała, więc duża część kości w ciele na przykład dwumetrowego żółwia była po prostu zmiażdżona, pogruchotana, co sprawiało, że wąż mógł z dużą łatwością połknąć w całości taką ofiarę. Dzisiejsze dusiciele nie są w stanie połykać ofiar osiągających większe rozmiary niż 1/4 długości ciała samego węża. Zatem dwumetrowy żółw czy czterometrowy krokodyl to nie było jakieś wielkie wyzwanie dla potężnego titanoboa. Jeżeli jednak taki wąż pokusiłby się na ofiarę dłuższą, bądź po prostu większą niż 1/4 długości samego węża, wtedy groziłoby mu po prostu pęknięcie. Powłoki ciała węża zostałyby rozerwane. Dzisiejszym dusicielom, na przykład anakondzie, zdarza się, że połknie ofiarę dłuższą niż 1/4 długości samego węża i wtedy po prostu dochodzi do pęknięcia takiego węża, więc to jest zjawisko, które ma miejsce jak najbardziej w dzisiejszej przyrodzie. Można powiedzieć, że jest to taki wąż, który porwał się z motyką na słońce. No tyle, że jakby nie byłby w stanie tej motyki utrzymać, bo jak wiemy, węże po prostu kończyn nie posiadają. Titanoboa połykał swoje ofiary w całości, jednakże nie było to dokładnie takie same połykanie, jakie rozumiemy w odniesieniu na przykład do nas czy innych zwierząt. Titanoboa, tak jak i dzisiejsze dusiciele, nie posiadał przełyku, Więc no nie miał tej części swojego ciała, która odpowiada za przełykanie zdobyczy. Natomiast w połykaniu pokarmu pomagały mu ruchome kości czaszki, ruchome kości szczęk, które po prostu przesuwały ofiarę w głąb gardzieli. Paszcza u węży jest elastyczna, w ogóle czaszki węży, zarówno dusicieli, jak i innych, mają budowę ażurową. Kości mogą się od siebie odginać, odsuwać. To nie jest lita, twarda konstrukcja, więc szczęki takiego węża mogą się rozchylać nawet pod kątem 180 stopni, co dla nas wydaje się być karkołomne, czy też no, żuchwołomne. Natomiast titanoboa z pewnością miał problemy z połykaniem dużych ofiar ze względu na jego własne wielkie rozmiary oraz rozmiary jego ofiar. Najprawdopodobniej musiał w pewien sposób pomagać sobie przy połykaniu zdobyczy. Jak to robił? Badacze sądzą, że potężny wąż titanoboa po schwytaniu ofiary i wsadzeniu jej sobie do pyska musiał unosić głowę ku górze razem ze zdobyczą, tak aby grawitacja pomogła cielsku ofiary wepchnąć się głębiej do gardzieli. Po prostu ustawiał pysk ku górze i połykał takiego 4-metrowego krokodyla, z jednej strony poruszając kośćmi szczęk, robiąc takie elastyczne ruchy żuchwy, a z drugiej strony sama siła grawitacji pchała jego ofiarę do wnętrza węża, więc to jest troszeczkę tak, jakbyśmy wzięli po prostu worek, do tego worka wsadzili tylko tak kawałek jakiegoś pluszowego misia, a potem tym workiem potrząsali i ten miś sam sobie wpadnie do tego worka, po prostu siła grawitacji go jakoś poprzez te nasze ruchy, trząchanie tym workiem po prostu sprawi, że ten misiek do środka wpadnie. Wiem, trochę taka makabryczna jest to wizja, ale najprawdopodobniej tak to wyglądało, więc wyobraźmy sobie potężnego kilkunastometrowego węża, który unosi łeb ku górze i po prostu połyka, wykonując dziwne ruchy kilkumetrowego krokodyla. Epoka wielkich gadów trwała zatem jeszcze kilka milionów lat po wymarciu nieptasich dinozaurów, póki klimat był odpowiednio dobry dla dużych gadów, czyli po prostu ciepły, cieplarniany, to gady mogły dalej kolonizować nowo powstałe ekosystemy i zajmować opuszczone przez wielkie drapieżniki nisze ekologiczne. Więc był taki krótki czas, kiedy to właśnie wielki wąż był największym drapieżnikiem na naszej planecie. I myślę, że jeszcze nie jedna skamieniałość titanoboa czeka na odkrycie gdzieś w kolumbijskich kopalniach węgla. Kochani, jeżeli spodobał się Wam dzisiejszy temat, jeżeli chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej o wężu titanoboa oraz o innych wymarłych dużych zwierzętach, ssakach, gadach, dinozaurach, to zachęcam Was gorąco do zapoznania się z nową książką Krzysztofa Poznańskiego. Świeżutka, cieplutka, dopiero co wydana, pachnie nowością i właśnie mój kanał objął patronatem medialnym tę pozycję. W środku znajduje się m.in. wywiad ze mną, więc troszeczkę o mojej działalności takiej bardziej naukowej również możecie się dowiedzieć z tej pozycji, więc zachęcam Was gorąco do zapoznania się z nią. Tutaj przeczytacie o różnych wymarłych zwierzętach, o których jeszcze na pewno nie raz też na tym kanale będziemy rozmawiać. Link będzie w opisie. Zachęcam gorąco. Dziękuję Wam, moi drodzy, za obejrzenie tego odcinka. Wszyscy, którzy dotrwali do tego momentu, niech koniecznie napiszą w komentarzach dzieje Ziemi. Niech YouTube i jego algorytmy widzą, że oglądacie i że mnie wspieracie. Nie zapomnijcie dać łapki w górę. Możecie też napisać w komentarzu, co chcielibyście zobaczyć na tym kanale, o czym mam Wam opowiedzieć. No i co, moi drodzy, dziękuję pięknie. Do następnego odcinka. Paleontologiczne pozdrowienia.